Dzień dobry. Usuwamy kamień z takiej słuchawki prysznicowej, która dosyć długo nie miała tego kamienia zdejmowanego. No, można powiedzieć, że była myta, ale woda, jak widać, troszeczkę zażółciła dopływ. W każdym razie bierzemy zwykły ekologiczny płyn do czyszczenia łazienek. Żadne cudawianki, nie bawimy się w jakieś domowe metody, sposoby parzenia, cytryny, olej, te octy jakieś, nie wiadomo co. Zwykły Gold Drop z Auchan za niewielkie pieniądze, ma z tyłu napisane, że usuwa kamień. Czy da radę z takim kamieniem? Najpierw troszeczkę namoczymy tym psikaczem. Szczerze powiem, że od samego psikania i tutaj też, ponieważ potem zapuszczę wodę przez słuchawkę, żeby wypłukała ten kamień, czy tam cokolwiek się osadzi od środka. Słuchawka Hansgrohe Rain, taki deszczownica pseudo. Bardzo fajna, wygodna. Na długo wystarcza, to jest jej siódmy rok użytkowania. No i co? Już od samego psikania część kamienia zeszła z tego plastiku. Na krawędziach jeszcze jest i tu w środku na tych dyszach masujących. No i przypomnę, zwykłym płynem, który ma z tyłu napisane, że usuwa kamień i osad z mydła. Tak jest, przyspieszone tempo, bo się z tym troszeczkę czasu bawiłem, ale jak widać zwykłą szczoteczką, pieskiem można doczyścić, taką grubszą tym bardziej. No, nawet ciekawie to wygląda, jest to przyspieszenie czterokrotne filmu, ponieważ trwa to kilkanaście sekund, to można się domyśleć, że szorowania to miałem tak z 3-4 minuty. Ale się dało to szorować. Najgorzej było tutaj w tych dyszach wewnętrznych. Tam rzeczywiście, no, może w jakimś misce z octem to namoczyć, ale szkoda mi było tak dużo octu. Po przepłukaniu, jeszcze raz przeczyszczeniu, odlaniu syfu, słuchawka całkiem, całkiem. Dzień do nocy. Myślę, że bardziej regularnie myta posłuży kolejne 7 lat, ponieważ nic z niej nie wycieka, a jedynie od takich zwykłych uderzeń to poszczerbiła się tam boczek jej. No, myjemy, płuczemy. W środku tutaj czyściutko, tu elegancko, to tam jeszcze na jednym się bardzo uporczywie zatkało, nie chciało zejść. Dwie pozostałe dysze czyste, a jedna uparta. No już niczym tam twardym nie chciałem szorować. No i tak, i każdy jest elegancki, wszystkie ładnie puszczały wodę, w środku też dobrze. Zwykły płyn wystarczy, nie ma co cudakować. Musi mieć z tyłu napisane, że usuwa kamień.